Jesteśmy na mopie Parma przy autostradzie A dwa. E, Tutaj prowadzimy akcję Bezpieczna Autostrada i ludzie, którzy zatrzymują się, żeby odpocząć w czasie podróży, mogą na tym mopie aktywnie spędzić ten czas odpoczynku, e, skorzystać z punktu pomiaru ciśnienia, pomiaru cukru, także mogą zapoznać się z podstawowymi zasadami udzielania pierwszej pomocy. Te zasady są w skrócie przekazywane na tyle, ile pozwala nam czas odpoczynku tych osób, a także zrelaksować się w punkcie takim relaksacji, gdzie możemy też zaserwować masaż. I wszyscy myślę, że mogą opuścić ten mop zadowoleni, wypoczęci i z większą wiedzą, jeśli chodzi o udzielanie pomocy.
Dzień dobry Państwu. W dniu dzisiejszym na pikniku zorganizowanym przez Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w Łodzi chciałbym Państwu e, przybliżyć kilka zmian przepisów ruchu drogowego, które weszły w życie e, pierwszego czerwca bieżącego roku. Jedną z fundamentalnych zmian jest e, nadanie pierwszeństwa pieszym wchodzącym na przejście dla pieszych. Drugą e, wyczekiwaną zmianą jest to zachowanie bezpiecznej odległości przed poprzedzającym pojazdem pod, na autostradzie i drodze ekspresowej.
Tym razem jesteśmy na autostradzie. Kampania Bezpieczna Autostrada. Byliśmy w miastach, przypominaliśmy ludziom, jak należy jeździć na autostradach, a teraz jesteśmy na mopie, w miejscu, gdzie ci, którzy uczestniczą w ruchu drogowym na autostradzie, chcą chwilę odpocząć. My ten odpoczynek dla nich proponujemy w formie aktywnej. Nie tylko, żeby napili się kawy czy herbaty, ale żeby na przykład rozmasowali swoje ciało, żeby dzieci ich również pobawiły się trochę, a zatem, żeby nie siedziały w kolejnym miejscu, ale po prostu miały taki aktywny, spokojny wypoczynek. Jadąc autostradą, jadąc szybko, jadąc w dużym ruchu, mamy obowiązek chwilę odpocząć. A my ten odpoczynek proponujemy. Compensa, Towarzystwo Ubezpieczeń i Centrum Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego w ramach kampanii Bezpieczna Autostrada proponuje Państwu, żebyście bezpiecznie i spokojnie dojechali do celu.